Jeśli przez całe życie powtarzałeś imię, nie czując jego znaczenia, być może nadszedł czas, aby odkryć przyczynę tego braku więzi. Istnieją prawdy, które przez wieki były widoczne tylko dla tych, którzy mieli odwagę spojrzeć poza powierzchnię. Nie chodzi tu o wiarę lub niewiarę, religię lub ateizm. Chodzi o coś, co dotyka korzeni twojej tożsamości. Coś, co do tej pory mogło pozostawać uśpione w tobie. Jeśli poszukiwanie odpowiedzi ma dla ciebie sens, zapisz się do naszego kanału i dołącz do nas w tej podróży. Wielu z nas dorastało, akceptując gotowe narracje, recytując słowa bez zrozumienia ich prawdziwego znaczenia. Nauczono nas powtarzać, słuchać, podążać za innymi, ale rzadko zachęcano nas do zadawania pytań. A co się dzieje, gdy imię, które przetrwało pokolenia, niesie ze sobą nie tylko dźwięk, ale także kod, niewidzialną mapę, która wskazuje do wewnątrz, a nie na zewnątrz? Przez wieki struktury władzy wznosiły niewidzialne mury między ludźmi a bezpośrednim doświadczeniem sakrum. Stworzyły pośredników, ustanowiły zasady, zdefiniowały, co jest dobre, a co złe w dziedzinie duchowości. Ale co by się stało, gdybyś odkrył, że jeden z najważniejszych kluczy do ponownego połączenia został zmieniony? Nie przez przypadek, ale z powodu strategii. Historia, która się tutaj zaczyna, nie jest tradycyjną lekcją, nie jest kazaniem, a tym bardziej próbą przekonywania. Jest zaproszeniem do przypomnienia sobie. I nie chodzi o przypomnienie sobie umysłem. Jest to wezwanie, aby coś w tobie się obudziło, jak dawne wspomnienie, które zawsze tam było, czekając tylko na odpowiedni moment, aby się ujawnić. Z biegiem czasu na prawdziwą istotę nauk, które miały na celu wyzwolenie, a nie zniewolenie, nałożyło się wiele warstw. Każde tłumaczenie, każda decyzja polityczna, każdy sobór religijny, każda reforma języka, wszystko to stworzyło mgłę wokół tego, co pierwotnie było przesłaniem o wzmocnieniu pozycji człowieka. To, co dziś znamy jako tradycję, w wielu przypadkach zrodziło się z wysiłku, aby kontrolować narrację, oswoić to, co dzikie, przekształcić proces samopoznania w hierarchię zależności. Za każdym imieniem kryje się historia. Za każdym słowem kryje się intencja.
A kiedy chodzi o imię, które tak wiele osób wypowiada codziennie, historia staje się jeszcze głębsza. Nie mówimy tu tylko o lingwistyce. Mówimy o tożsamości duchowej, częstotliwości dźwięku, pamięci przodków. To naturalne, że słysząc te słowa, odczuwasz lekki dyskomfort. Umysł został wyszkolony, aby opierać się wszystkiemu, co zagraża znanej mu strukturze. Ale właśnie w tym punkcie dyskomfortu zaczynają pojawiać się nowe możliwości. Kwestionowanie nie oznacza zaprzeczania. To otwieranie przestrzeni dla zrozumienia. Istnieją zapisy historyczne, stare dokumenty i badania językowe, które pokazują, jak święte imiona były zmieniane na przestrzeni wieków. Przyczyny tego nie leżą wyłącznie w trudnościach tłumaczenia między językami. Mają one swoje korzenie w decyzjach politycznych, interesach dominacji i strategiach ujednolicenia kulturowego. Jeśli przyjrzymy się historii uważnie, zobaczymy, że imię, które dziś rozbrzmiewa z ambon i modlitw, nie jest tym samym, które szeptała żydowska matka ponad 2000 lat temu. Jeśli wszystko to budzi w tobie chęć zrozumienia, co jeszcze mogło zostać ukryte, wiedz, że istnieje materiał, który jeszcze bardziej pogłębi to odkrycie. E-book zatytułowany Zakazane imię Jezusa zawiera szczegóły historyczne, językowe i duchowe, które nie znalazły się w oficjalnych wersjach. Jest to lektura, która może przynieść nowe odpowiedzi na pytania, których być może nigdy nie miałeś odwagi zadać. Jeśli chcesz uzyskać dostęp do tej treści, jest ona dostępna w pierwszym komentarzu. Nie musisz przyjmować niczego jako absolutnej prawdy. Wszystko, co tutaj proponujemy, to otwarcie drzwi, abyś sam mógł zbadać, poczuć i wyciągnąć własne wnioski. Ponieważ prawdziwa przemiana duchowa nie następuje, gdy ktoś podaje ci gotową odpowiedź. Nastąpi ona, gdy zaczniesz zadawać pytania, których nigdy nie miałeś odwagi zadać. Teraz, gdy podstawy zostały już położone, przed nami podróż przez zasłony, które okrywały tę historię. Historię, która nie należy do żadnej konkretnej religii. Należy do wszystkich, którzy poszukują ponownego spotkania z tym, co prawdziwe, intymne i głęboko ludzkie. Za imieniem, które tak wiele osób nauczyło się wymawiać od dzieciństwa, kryje się historia sięgająca wieków. Historia ta obejmuje coś więcej niż tylko tłumaczenia językowe. Niesie ze sobą decyzje polityczne, interesy religijne i przemiany kulturowe, które wpłynęły na sposób, w jaki świat zachodni rozumie samą koncepcję zbawienia.
Człowiek znany dziś jako Jezus nigdy nie słyszał tego imienia za życia. W czasach, gdy wędrował po wioskach Galilei i okolicach Jerozolimy, językiem mówionym był aramejski, silnie naznaczony wpływem hebrajskiego. Imię, którym nazywali go członkowie rodziny, przyjaciele i uczniowie, brzmiało YESHUA. Jest to skrócona forma imienia Jehoszua, dość powszechna wśród Żydów w I wieku. Z biegiem lat, gdy opowieści o życiu i naukach Jeszui zaczęły być przekazywane do innych regionów, oryginalne imię musiało zostać dostosowane do języków o odmiennej strukturze i brzmieniu. Pierwsze poważne wyzwanie pojawiło się, gdy teksty zaczęły krążyć wśród osób posługujących się językiem greckim. Język grecki, który był w tym okresie lingua franca Imperium Rzymskiego, nie posiadał niektórych dźwięków języka hebrajskiego. Wśród nich był dźwięk SH w imieniu YESHUA. Ponadto język grecki wymagał, aby imiona męskie kończyły się samogłoską odpowiednią dla jego gramatyki. Z powodu tych ograniczeń imię YESHUA zaczęto transliterować jako Jesous. Forma ta pojawia się w najstarszych rękopisach greckiego Nowego Testamentu, datowanych na koniec I wieku i początek II wieku. Nie była to zmiana mająca na celu ukrycie imienia, ale konieczne dostosowanie, aby imię było zrozumiałe dla społeczności greckojęzycznych. Później, wraz z rozprzestrzenianiem się chrześcijaństwa w świecie łacińskojęzycznym, imię to uległo kolejnej transformacji. W łacinie kościelnej, która stała się językiem urzędowym Kościoła katolickiego od IV wieku, grecka forma Jesous została przekształcona w Jezus. Proces ten miał miejsce w pierwszych wiekach po Soborze Nicejskim, który odbył się w 325 roku. To właśnie na tym soborze, zwołanym przez cesarza Konstantyna, zaczęto formułować pierwsze oficjalne definicje dogmatów wiary chrześcijańskiej. W tym kontekście ujednolicenie pojęć religijnych miało bardzo praktyczne znaczenie. Stabilizowało imperium. Różnorodność wierzeń i interpretacji dotyczących tego, kim był YESHUA, zagrażała jedności politycznej, którą Konstantyn pragnął utrzymać. Scentralizowana wiara, z ujednoliconym imieniem i jednolitą narracją, stała się potężnym narzędziem kontroli społecznej. Ewolucja nazwy trwała przez kolejne stulecia. Dopiero w XVI wieku w nowoczesnym alfabecie angielskim pojawiła się litera J. Wcześniej litera ta nie istniała w formie, jaką znamy dzisiaj.
Wersja z literą J zmieniająca Jezus na Jezus zaczęła najpierw zyskiwać popularność w publikacjach angielskich, a następnie w tłumaczeniach Biblii, takich jak King James Version, ukończona w 1611 roku. Ta seria zmian sprawiła, że z biegiem czasu brzmienie i symbolika oryginalnego imienia uległy stopniowej zmianie. To, co wcześniej było wyrażeniem o głębokim znaczeniu kulturowym i duchowym, stało się słowem oderwanym od swoich korzeni językowych i historycznych. Nie chodzi o to, aby sugerować, że osoby używające imienia Jezus są w błędzie. Chodzi o uznanie drogi, jaką przeszło to imię, zrozumienie, że każda zmiana stanowiła kolejną warstwę między źródłem a obecną formą. A uświadomienie sobie tego pozwala otworzyć się na nową relację z znaczeniem kryjącym się za tym słowem. Kiedy kultura zmienia imię danej osoby, zwłaszcza tak centralnej postaci jak YESHUA, nie zmienia tylko brzmienia. Zmienia sposób, w jaki ludzie odnoszą się do tej postaci. Pierwotne imię nie było tylko identyfikatorem osobistym. Niosło ze sobą ukryte przesłanie, zaproszenie do wewnętrznej przemiany, która zaczynała się od prostego aktu wypowiedzenia tego dźwięku. Świadomość historii imienia nie jest kwestią nostalgii językowej. Jest to ważny krok dla tych, którzy chcą głębiej zrozumieć wpływ słów na kształtowanie doświadczenia duchowego. Zrozumienie, jak ukształtowała się wiara, która dziś dominuje w większości zachodniego świata, jest niezbędne, aby dostrzec, że imię YESHUA nie było jedyną rzeczą, która uległa przemianie na przestrzeni wieków. Zmiana imienia była jedynie odzwierciedleniem większego i znacznie bardziej złożonego procesu romanizacji wiary. Początkowo ruch zainspirowany naukami Jeszui był zdecentralizowany, zróżnicowany i przede wszystkim głęboko powiązany z osobistym doświadczeniem każdego wyznawcy. Nie istniały wielkie świątynie ani sztywne dogmaty. Małe grupy spotykały się w domach, dzieląc się doświadczeniami i żyjąc zgodnie z naukami w społeczności. Była to wiara oparta na wewnętrznej przemianie, bez sztywnej struktury hierarchicznej. Zmiana nastąpiła, gdy chrześcijaństwo przestało być praktyką marginalną, a stało się narzędziem stabilności politycznej. W IV wieku Imperium Rzymskie borykało się z napiętą sytuacją.
Wewnętrzne konflikty, walka o władzę i podziały kulturowe zagrażały jedności. Cesarz Konstantyn dostrzegł w konsolidacji oficjalnej religii strategiczne rozwiązanie. Sobór Nicejski w 325 roku był kamieniem milowym tej transformacji. Spotkanie przywódców religijnych pod bezpośrednim nadzorem Konstantyna ustanowiło pierwsze oficjalne dogmaty wiary chrześcijańskiej. Wśród najważniejszych decyzji znalazło się określenie natury Chrystusa, stworzenie scentralizowanej doktryny oraz wykluczenie tekstów, które nie były zgodne z nowym standardem teologicznym. Od tego momentu chrześcijaństwo zaczęło być kształtowane nie tylko przez kwestie duchowe, ale także przez interesy państwowe. To, co wcześniej było ruchem mistycznym i pluralistycznym, stało się kontrolowane poprzez narzucenie zasad, obowiązkowych rytuałów i struktury duchownej, która centralizowała władzę w rękach nielicznych. Nauki kładące nacisk na przebudzenie wewnętrzne były stopniowo wyciszane. Pisma dotyczące bezpośredniego związku między człowiekiem a boskością były odrzucane lub uznawane za herezję. Przywódcy kościelni zaczęli pośredniczyć w relacjach między jednostką a sakrum, ustanawiając się jedynymi prawowitymi interpretatorami woli boskiej. Ta centralizacja była niezbędna do umocnienia Rzymu jako duchowej stolicy świata chrześcijańskiego na wiele stuleci. Każda decyzja, każda stworzona doktryna służyła wzmocnieniu politycznej i religijnej władzy imperium. Nazwa, liturgia, a nawet architektura świątyń odzwierciedlały ten nowy porządek władzy. Zrozumienie tego kontekstu pomaga uświadomić sobie, że przemiana wiary nie była procesem organicznym. Była to celowa konstrukcja, zaprojektowana z myślą o zaspokojeniu politycznych potrzeb kontroli i unifikacji. Przejście od wiary wspólnotowej do systemu zinstytucjonalizowanego przyniosło skutki wykraczające poza politykę i historię. Wpłynęło również na sposób, w jaki ludzie odnoszą się do tego, czego nie można zobaczyć, dotknąć ani zmierzyć. Jednym z najgłębszych skutków było oddalenie się od pierwotnego rozumienia znaczenia imienia YESHUA. Nie tylko jako zestawu liter, ale jako wibrującego i symbolicznego wyrażenia, mającego bezpośredni wpływ na stan świadomości osoby, która je wypowiada. W duchowych tradycjach starożytnego świata imiona nie były nadawane przypadkowo. Niosły one w sobie intencje, kodowanie cech, które dana osoba reprezentowała lub powinna była przejawiać. W przypadku YESHUA znaczenie wykracza poza proste tłumaczenie jako zbawienie.
Samo imię, rozumiane w kontekście językowym i ezoterycznym języka hebrajskiego, ujawnia drogę wewnętrznej transformacji. Struktura imienia składa się z czterech podstawowych liter alfabetu hebrajskiego: J, Shin, Waw i Ain. Każda z nich ma głębokie znaczenie symboliczne. J reprezentuje iskrę stworzenia, energię początkową, iskrę możliwości, która rozpoczyna ruch życia. Shin to ogień transformacji, element, który oczyszcza i przekształca wszystko, czego dotknie. Waw jest ogniwem łączącym światy, niewidzialną linią między płaszczyzną ziemską a duchową. Wreszcie Ain symbolizuje widzenie poza fizycznym wzrokiem, percepcję wykraczającą poza zwykłe zmysły. Kiedy te cztery siły łączą się w jeden dźwięk, rezultatem jest nie tylko imię, ale klucz wibracyjny. Kombinacja dźwięków, która według starożytnych szkół tajemniczych ma potencjał aktywowania wyższych stanów percepcji. Nie jest to pusty mistycyzm. Istnieją nowoczesne badania nad wpływem świadomego wydawania określonych dźwięków na aktywność mózgu. Badania z zakresu neuroakustyki pokazują, że niektóre częstotliwości mogą zmieniać fale mózgowe, sprzyjając relaksacji lub stanom głębokiej koncentracji. Z biegiem czasu wiedza ta została zapomniana lub uznana za praktyki okultystyczne. To, co kiedyś postrzegano jako narzędzie bezpośredniego połączenia z boskością, zostało zredukowane do słowa pozbawionego kontekstu, mechanicznie powtarzanego podczas rytuałów. Przywrócenie pierwotnego znaczenia słowa YESHUA nie oznacza przyjęcia nowego imienia z przyzwyczajenia. Oznacza uznanie, że za każdym dźwiękiem kryje się zaproszenie do doświadczenia. Kiedy wypowiada się imię YESHUA ze świadomością, pojawia się zaproszenie, aby zapaliła się iskra, aby ogień transformacji zaczął działać, aby nawiązała się więź i otworzyła się wewnętrzna wizja. Ten wibracyjny wymiar imienia stanowi ciche wezwanie, które często pozostaje uśpione, dopóki ktoś nie jest gotowy, aby naprawdę je usłyszeć. Uznając głębię wibracji zawartą w oryginalnym imieniu, nie sposób nie spojrzeć na własne ciało z nowej perspektywy. Związek między dźwiękiem, intencją i wewnętrzną przemianą nie zachodzi wyłącznie w sferze emocjonalnej lub duchowej. Istnieje fizyczny, cichy i nieustanny proces zachodzący w każdej komórce, w każdej sieci neuronowej, w każdym impulsie bioelektrycznym przechodzącym przez układ nerwowy.
W ciągu ostatnich dziesięcioleci neurobiologia zaczęła poważniej badać wpływ stanów medytacyjnych i praktyk głębokiej koncentracji na ludzki mózg. Badania opublikowane w specjalistycznych czasopismach pokazują, że rytmiczne wymawianie słów o znaczeniu emocjonalnym może modyfikować wzorce fal mózgowych, ułatwiając osiągnięcie stanu relaksacji, skupienia, a nawet transcendencji. Kiedy ktoś wypowiada dźwięk taki jak YESHUA z obecnością i intencją, mogą zostać aktywowane określone obszary mózgu, takie jak kora przedczołowa i układ limbiczny. Obszary te są bezpośrednio związane z przetwarzaniem emocji, podejmowaniem decyzji i doświadczeniami połączenia z czymś uważanym za większe od samego siebie. Nie chodzi tu o wiarę, ale o mierzalne reakcje fizjologiczne. W tym kontekście ciało przestaje być tylko strukturą fizyczną i zaczyna działać jako pole eksperymentów duchowych. Starożytne tradycje, często klasyfikowane jako ezoteryczne, już wskazywały w tym kierunku. Nauczały one, że kręgosłup funkcjonuje jako kanał energetyczny. Nie jest przypadkiem, że w różnych kulturach istnieją odniesienia do 33 segmentów kręgosłupa, postrzeganych jako etapy drogi do oświecenia. Współczesna nauka nie używa jeszcze tego rodzaju symboliki, ale uznaje już, że praktyki kontrolowanego oddychania, skupienia umysłu i recytacji mantr mogą bezpośrednio wpływać na autonomiczne funkcje organizmu. Częstość akcji serca stabilizuje się, poziom kortyzolu spada, a produkcja neuroprzekaźników związanych z dobrym samopoczuciem, takich jak serotonina i dopamina, wzrasta. Jeśli ta prawda ma dla ciebie sens, nie zwlekaj. Egzemplarze e-booka Zakazane imię Jezusa mogą wkrótce się wyczerpać. Jest on dostępny w pierwszym komentarzu. Kolejnym ważnym punktem jest rola szyszynki. Ta niewielka struktura znajdująca się w centrum mózgu odpowiada za regulację cykli dobowych i produkcję melatoniny. Badania wskazują, że szyszynka może być również wrażliwa na bodźce dźwiękowe i świetlne, co potwierdza tezę, że praktyki kontemplacyjne mogą wpływać na jej aktywność. Ta zbieżność nauki i duchowości oferuje nowe zrozumienie tego, co oznacza doświadczenie wzniesienia. Proces ten nie odbywa się w oderwaniu od ciała. Obejmuje on całe ciało.
Każdy głęboki oddech, każdy świadomie wyśpiewany dźwięk, każda myśl skupiona na wyższym celu. Wszystko to tworzy wewnętrzną atmosferę, sprzyjającą temu, co tradycje nazywały wewnętrznym wzniesieniem. Zrozumienie, że nie ma rozdziału między materią a duchem, na nowo definiuje sposób, w jaki odnosimy się do samego istnienia. Ciało przestaje być postrzegane jako przeszkoda i zaczyna być uznawane za narzędzie, dzięki któremu doświadczenia duchowe nabierają kształtu i głębi. Rozumiejąc ciało jako aktywnego uczestnika przebudzenia świadomości, nieuchronnie otwiera się nowy horyzont pytań. Jakie inne nauki zostały zapomniane na przestrzeni wieków? Jakie przesłania zostały pominięte, ukryte lub wyciszone? Odpowiedź na te pytania zaczyna wyłaniać się, gdy spojrzymy na teksty, które nie znalazły się w oficjalnych wyborach, dokonanych w pierwszych wiekach ery chrześcijańskiej. W połowie 1945 roku w Nag Hammadi w Egipcie znaleziono zbiór rękopisów. Teksty te, znane jako Ewangelie gnostyckie, przedstawiają mało znane większości ludzi perspektywy nauk Jeszui. Wśród nich Ewangelia Tomasza przyciąga uwagę bezpośrednim i intymnym podejściem do relacji między człowiekiem a boskością. W przeciwieństwie do Ewangelii kanonicznych, Ewangelia Tomasza nie opisuje cudów ani chronologicznych wydarzeń z życia Jeszui. Zawiera krótkie zdania, refleksje i nauki, które wskazują na przebudzenie, które następuje od wewnątrz. Jeden z najbardziej znanych fragmentów mówi, że królestwo jest rozproszone po całej ziemi, ale ludzie nie są w stanie go dostrzec. Stwierdzenie to obala pogląd, że sakrum istnieje tylko w odległych miejscach lub jest zarezerwowane dla nielicznych wybranych. Inna znacząca nauka zawarta w tych tekstach głosi, że wystarczy rozłupać drewno i podnieść kamień, aby odnaleźć boską obecność. Obraz ten wzmacnia pogląd, że sakrum objawia się w najprostszych czynnościach, w elementach codziennego życia, we wszystkim, co jest w zasięgu zmysłów. Dostęp do tego rodzaju treści jasno pokazuje, że pierwotne przesłanie Jeszui było znacznie bardziej związane z samopoznaniem i bezpośrednim doświadczaniem boskiej obecności niż stworzeniem pośredników lub dogmatów. Wezwanie dotyczyło wewnętrznej przemiany, ruchu uznania własnej duchowej natury. Pisma te nie zostały zniszczone.
Przetrwały czas, chronione przez piasek pustyni, jakby czekały na odpowiedni moment, aby ponownie trafić do obiegu. Dzisiaj, gdy czytamy je uważnie, stanowią pomost między przeszłością a nowym sposobem postrzegania tego, co naprawdę oznacza przebudzenie do Chrystusa wewnętrznego.